Patrz, jaka czerwona Formuła jeden. Zasuwa, aż bokiem kostka brukowa leci. Zasuwa aż miło, bo jeździ na E dziesięć. Nasz kanclerz załatwił mu podobno E dziesięć z Grenlandii za pięć dziewiętnaście euro. Także przesył z Grenlandii, jest horsepower, jest wszystko. A tak poza tym to znajdujemy się aktualnie w Katowicach i jest już dawno po świętach, bo jest połowa stycznia, ale zobaczmy sobie tutaj na te oświetlenia, coś tutaj jeszcze zostało, choinka jest, wszystko jest, ładnie się świeci, nawet szopka, patrzcie, nawet szopka jeszcze jest, chociaż ja nie wiem, po co szopki w miastach są stawiane, jak i bez świąt i w ogóle bez niczego na każdym kroku są odstawiane szopki w miastach.